Siema, siema, z tej strony Aiek, dzisiaj mamy serię M F dwa. Jest to ostatni odcinek z tej serii w tym farmingu. Dokładnie pożegnaliśmy się z maszynami, wywieźliśmy gruzy, zburzyliśmy wszystko. I tak to wygląda. Pola są posprzedawane, wszystko, nawet wam mogę pokazać, że niektóre maszyny, o jak tutaj nasz ciągnik, handlarz panie przyjechał i wystawił to wszystko na sprzedaż, zobaczcie. Tam, z tamtą gospodarką nie wiem, co się dzieje. Tutaj jeszcze tylko tego nie, ale to nie powywożą, trzeba tak samo już. Belki on też powywozi, te nawozy, wszystko. My mamy tylko miód na targ po-, zanosić i się musimy pożegnać i wyjechać stąd. Na kilka dobrych lat. Na pewno. siedemset euro. Mamy tylko B M K.
Betoniarze!
No i tak tutaj. No i wszystkie pola są posprzedawane oprócz tych opól. Te pola zostaną w dzierżawę, bo po nie wrócimy. Tutaj wrócimy na pewno. A my teraz to już jest sprzedanie, to już nie jest nasze belki tak samo. Tylko jeszcze miód mam sprzedać na targ. Zobaczcie te pola. Tak samo już chłop tam jedno agregatował. Tak więc żegnamy się z wsią Kolonia już w tym odcinku. Na dobre parę lat. O.
Nuda.
Okej. Tysiaka. Te belki mam jeszcze tylko rozwalić. Tutaj już zaczął się równać, bo tu będą pola.
Okej. Okay. Mieliśmy to porozjeżdżać. To było jego życzenie, żeby te belki po prostu nie były w jednej kupie, że on pozbiera. O, jeszcze B M K miała dachowanie zaraz. Tak więc nie miałem w planach robić cięcia, ale już. O kurde. No, czyli kolejne cięcie nie. Dobra, wyjeżdżamy już stąd. Tak jak chciał, tak ma belki. Mają być. O kurde, jeszcze zapomnieliśmy tej płotu zburzyć. Czekajcie chwilę. Pozwólcie mi już, że tak zagram. Ej, mogę taka. Do roboty. Do roboty dołożyłem. Dobra. Wyjeżdżamy pomału. O. Jeszcze wam będę pokazać tylko jedną rzecz. A dokładnie, kto oglądał odcinek Najgrubsza akcja w historii M F dwa, ten wie. Kiedy jeszcze zobaczyć, czy ten kolega rozpakował z maszyny i się z nim pożegnać. Ale go nie ma dalej. No. Go dalej nie ma, to jedziemy. A, pojedziemy sobie polnymi. O, mas Masej stoi u mechanika. Po Maseja wrócimy. Okej. Tak więc wyjeżdżamy z wioski i zaraz tam pojedziemy. Najprawdopodobniej B M ki już nie będzie. Bo będziemy musieli sprzedać, bo ona już tyle za wypadków miała. Coś zakupimy. Może nowego, a może zostanie, przeremontujemy. Ona ma słabą przyczepność. O, i dalej nie przejdziemy. A, źle pojechałem za daleko.
Jeszcze jedzie pociąg, ale niech sobie przejedzie. I wyjeżdżamy. Tak więc widzowie, żegnajcie, widzimy się za kilka lat. Mam nadzieję, że zostawicie suba i łapkę. I co? I nara!